Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. Witam was w kolejnym odcinku Zooma z Kimberly Gougen z dnia dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tak więc zaczynamy. To jeszcze prawa autorskie, tłumaczenie Anna B. I zaczynamy. Kim. Dobry wieczór, dzień dobry, witamy w programie Live at Five. Dzisiaj w wiadomościach między innymi o nagranych rozmowach pomiędzy gubernatorem Florydy DeSantisem, doktor Fauci i administracją Bidena, które krążyły na TikTok i innych mediach społecznościowych w ciągu ostatnich kilku dni. Rozmowy składały się z gróźb od administracji Bidena dotyczących usunięcia przez DeSantisa obowiązku noszenia masek, zatwierdzenia ograniczeń w podróżowaniu i otwarcia wszystkich biznesów w tym stanie. Administracja Bidena zagroziła DeSantisowi odcięciem stanu Floryda od wszelkich funduszy federalnych i wysłaniem wojska amerykańskiego za nieprzestrzeganie przepisów. DeSantis powiedział, że jeśli będzie taka potrzeba, to użyje on Gwardii Narodowej przeciwko naszemu własnemu wojsku, aby chronić obywateli Florydy. Dalej DeSantis następnie zapytał doktor Fauci, jak dużo pieniędzy zarabia pan na sprzedaży strzykawek. Na co doktor nie odpowiedział, lecz nowe źródła United Network potwierdziły, że doktor Fauci zarabia siedemnaście procent na sprzedaży wszystkich strzykawek. Jedynym wyjątkiem jest szczepionka Sputnik z Rosji, na której Fauci zarabia od dwóch do pięciu procent. Kamala Harris, Space Force, generałowie Black Sun i inni członkowie Deep State również czerpią ogromne zyski ze sprzedaży środków ochrony osobistej i szczepionek. Wiceprezydent Harris spędziła większość swojego czasu w biurze, kręcąc się i handlując wraz z generałem Hychtenem, przebranym za prezydenta Bidena. Tymczasem obywatele Teksasu są dziś w niebo wzięci, ponieważ stan jest teraz w pełni otwarty, bez obowiązku noszenia maski. Dawid Wolf z pozdrowieniami, tu Dawid Avocado Wolf. Spędziłem weekend biorąc na imprezach tutaj w Teksasie. Duże imprezy, dziesiątki ludzi, dobre czasy. Dziś rano po raz pierwszy od ponad roku byliśmy na zajęciach jogi. Nikt nie nosił masek, wszyscy wrócili do normalności tutaj na obrzeżach miasta Austin, Teksas. Więc sprawy wróciły tu w zasadzie do normalności. Komunikowałem się z moim przyjacielem, który jest w Montrealu i on mówi, że ludzie byli w stanie zaparkować przed domem i wejść do środka na imprezę. Chodzi mi o to, jak niszczycielskie było to dla naszej socjalizacji i wspólnych spotkań. Więc to jest wspaniała wiadomość, udaremnimy ich plany. Tym teraz jesteśmy spoilerem i wszystko polega na odkryciu, co oni próbują zrobić z nami, próbują trzymać nas z dala od spotkań towarzyskich, chcą, żebyś nosił maskę, nigdy nie noś maski. Maska jest symbolem nowego porządku świata. W ten sposób rozpoznają, czy jesteś poddany praniu mózgu przez ich nowy porządek świata. Jeśli masz maskę na sobie, wiedzą, że masz wyprany mózg. Co jeszcze? Upewnij się, że nie wstrzyknęli ci tego, co zalecił ich znachor, to nawet nie mieści się w definicji strzykawki.
To będzie największy przypadek prawny w historii świata. Będzie prowadzić do procesu norymberskiego, więc upewnij się, że powstrzymasz kogokolwiek w swojej rodzinie, przyjaciół, wspólnotę rodzinną przed wstrzyknięciem sobie tego nonsensu, że zniszczenia już dokonane na sto tysiącach, dziesiątkach tysięcy ludzi zostało porażonych, a nawet zabitych przez tę scenę znachorstwa i jest to po prostu alarmujące samo w sobie. Jeszcze jedno przesłanie. Zbierzcie się razem z waszą społecznością i zacznijcie tworzyć plan, aby każdy w waszym okręgu zaangażował się w politykę na poziomie okręgu, lokalnie w waszym mieście, w okręgu miejskim. Zacznijcie też obserwować każdego, kto zajmuje się polityką w waszej okolicy, jak jastrząb. Jeśli znajdziecie kogokolwiek, kto jest zwolennikiem Wielkiego Resetu, kogokolwiek, kto jest lojalny wobec Światowego Forum Ekonomicznego, zniszczymy jego karierę. Tak jest, zabierzemy ich pasożytniczą karierę polityczną i zakończymy ją. Nasi reprezentanci reprezentują nas, nie reprezentują nowego porządku świata. Nie reprezentują Klausa Schwaba, jakiś Niemiec pewnie. Nie reprezentują Billa Gatesa. Teraz nadszedł czas, aby podjąć działania. Życzę najlepszego dnia w życiu. Kim. Jak widać na tym filmie, wszyscy na świecie na pewno będą szczęśliwi, kiedy to wszystko się skończy. Aby dowiedzieć się więcej o Dowidzie, odwiedź stronę. Wśród tajemniczych wyciekają wieści o buncie generała i administracji w U S A. Obecny plan zakłada publiczne ogłoszenie śmierci Bidena do szesnastego marca, a następnie przedstawienie nowych dowodów na oszustwo wyborcze i ogłoszenie byłego prezydenta Trumpa prawowitym prezydentem U S A. W tej chwili rządzący U S A już od kilku miesięcy ponoszą porażkę w każdej operacji. Może tym razem im się to uda. Donald Rumsfeld jest w tym tygodniu na gorącym krzesełku ze swoimi kolesiami za nieudane próby rozpoczęcia trzeciej wojny światowej. Rumsfeld, znany jako ukryty król Arabii Saudyjskiej, starał się nielegalnie uzbroić partie opozycyjne na Bliskim Wschodzie całym i próbował także rozmieścić wojska amerykańskie na tym obszarze. Źródła informacyjne United News na Bliskim Wschodzie stwierdziły, że ostatnie dwadzieścia cztery godziny były spokojne, ponieważ bliskowschodni wywiad ustalił, że dostarczane informacje są rzeczywiście poprawne i odmówił udziału w wojskowym teatrze rozrywki Castle Rock. Wygląda na to, że wszyscy czekają na instrukcje od swoich przełożonych, generałów Black Sun, którzy również nie mają pojęcia, co robić. W U S A mamy ustawę stymulacyjną, która nigdy nie wesprze wirusa. Ustawa stymulacyjna będzie już oficjalnie obchodzić swoje pierwsze urodziny w tym czerwcu. Ustawa jest na stole rządowym już prawie rok i jeszcze nie przeszła zarówno Izby, ani też Senatu. Administracja Trumpa odrzuciła ustawę kilka razy z powodu nadmiernych wydatków i nadmiernego stymulowania korporacji Deep State. Wobec tego czym jest naród amerykański, który rozpaczliwie potrzebuje wsparcia? W Waszyngtonie zdjęcia palet z pieniędzmi były przekazywane w kongresie i pobierane przez jednego z generałów Black Sun, który twierdził, Czy to właśnie stąd pochodzą pieniądze? Jednak te palety z gotówką krążyły od państwa do państwa za pośrednictwem Blackwater i innych nielegalnych korporacji działających już pięćdziesiąt lat temu. I ani jednej palety nigdy nie udało im się spieniężyć. Również w tym tygodniu prezydent Biden odwiedził sklep z narzędziami, który najwyraźniej był w stanie pozostać otwarty jako bezpośredni rezultat rządowych pożyczek dla małych przedsiębiorstw. Firma Jameson Sun jest najstarszym sklepem z narzędziami w rejonie D C. Kiedy Biden został zapytany przez reporterów o rozwój sytuacji na granicy U S A, szybko został odprawiony przez asystentów Białego Domu. Mam nadzieję, że pogłoski o planie kroczącym po D C są prawdziwe. Jest to z pewnością najbardziej żenująca administracja w historii U S A. To wszystko tu dzisiaj w wiadomościach o piątej. Dołącz do nas w dni powszednie, aby być na bieżąco z prawdziwymi informacjami. Na B, dobrze. To wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie kanał, polecajcie filmiki i trzymajcie się. Na razie, cześć. Pa.